Dobra, poprzednio umarłem, ale nie ma co się poddawać. I lecę jeszcze raz. Tyle, że mam tylko chwilę. I chcę wybrać... On jest lepszy. Bierzemy go i start. Dawaj moje gogle. Te kwiaty chyba nie są zbytnio potrzebne. W sensie, jeśli podobno jestem w kiepskiej kondycji fizycznej, psychicznej, to wtedy tak. A poza tym to nie bardzo. Głównym moim celem jest znalezienie miejsca do przesiadywania. O, grzybka jeszcze nie widziałem. Można jeść. To jest gold nugget, to co mi było trzeba kiedyś. Ej, skąd tu tyle złota? To jest podejrzane. Dobra, to nie jest miejsce, w którym chciałbym spędzić noc, ale nie mam za bardzo wyjścia. Cheaty! Nie cheatowałem, uwierzcie mi na słowo. Ctrl L. Dobra, trzeba szukać. Czego trzeba szukać? Świątyni. Science! O, Machine. O kurde, muszę to postawić już? Mogę to usunąć? I co? I gdzie ja to mam? Bo wcisnąłem escape. Ale materiały mi zabrało. O! O! Czekaj. Może to głupie sterowanie ekwipunkiem. Ja zapominam, że tu w WSAD można chodzić. I obracać mapę w sumie. Trzeba znaleźć jakieś miasto świń. Woda się obraca tak jak ja patrzę, fajnie. Mam dużo kamienia? Ścieżka? Nie. Ja jestem na O, tu jest ścieżka. To jest ścieżka? To nie jest ścieżka. I co, ja dotarłem do granicy mapy? Jak uda mi się przetrwać 5 nocy, to ja będę z siebie zadowolony. No tu jest jakaś jezioro, tu jest cmentarz. To nie o to mi chodzi, ja nie chcę jeszcze umierać. Catstone! To tak jakby cegły? A, można piec marchewkę, ale dobra, mniejsza z tym. Nie! Moja poczytalność! Ucieka razem z kroplami deszczu. Mi się przyciski, ekwipunek otwieram escape'em jak w Terrarii. Karot! Ale I don't have any space. O! Ty! Ło! No tak napraw. <laughs> Dobra, wyrzuć.
Braku... O, nie pada tu, tu jest dobrze, tu jest fajnie. Dobra, robi się rodzina szczytu. Tego robię. Cyk. Na razie to, bo jeszcze tu nie jest moja baza. Muszę mieć miejsce na nie. Fajnie. Red cap. Cook. A, w końcu udało mi się ugotować. A mogę... Serio? Można tym palić. A niech się pali ładnie. Dobra, ja sobie to pozbieram bez blisko. Co mogę jeszcze zrobić fajnego? Spójrzmy. Narzędzia. Science. Tutaj mam pułapkę, a to? Parasol. Pułapki się przydadzą. Kwiaty też by się przydały. O! Miecz jakiś się odblokował. A, myślałem, że to miecz. Chciałem już być wojownikiem. Ty to niszczyłeś, tak? Musisz zgasnąć? Słuchaj, dobra. Zjem mięso, bo... Nie wiem, co to było. Ale zjadłem.
Żyć!
Nie wyzywaj. O, kwiaty zbierać, kwiaty. Ty! Udawał trawę! Chodź tu. Ty, ukradł coś. Złodziej. To szukam kwiatów, to jest główny cel. O kurde, sorry. Po co mi butterfly? A co je zjem? Co dało? He, jedzenie. Dobra, czekaj, bo... Mapa. Tam świat jest duży, ogromny, nie? Trawa się jeszcze przyda, nie wiem, zbieram. Chociaż wolałbym najpierw bazy mieć i z tej bazy wychodzić na różne miejsca i zbierać. O, można mapę oddalić. Fajnie, dzięki okularom widzę. Dobra, dobra, ja już ogarniam. Jestem scientist. O, ścieżka. Coś słyszę? Aha, zrobiłem takie trochę kółko. Tu co to jest? A, mapa. Uwielbiam uczyć się w grach dopiero. Wormhole. Ciup, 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 tup, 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 tup. O, a jak blisko przejdę, to mnie będą atakować? A.
Ale ja to
Dawaj kwiat. A tu osy. Bzium. Znowu dzień bez bazy. Nie chcę robić... W sumie mógłbym zrobić bazę po prostu tutaj, ale... Ten świat jest otoczony wodą. Słaby seed. Rośnie. No patrz! Ja nie mam gdzie iść. Nic tu nie będzie. Ale będę szedł z pochodnią w nocy, to nic będę mógł iść? Dobra, chcę tylko znaleźć... Tu jest ładnie. Ty, ja nie widzę, gdzie idę. Myślałem, że to da więcej światła. Potrzebujemy światła. <laughs> Tak się robi światło. Tu jest dużo złota. Ja chyba tu będę mieszkał. A są tu budowle jak mury albo coś. O, siekiery nie mam. To nie mam. Dobra, to ścieżką będę szedł zobaczyć, czy tam znajdę jakieś miasto. Te głowy świn? Nie wiem, co on mówi. Another chance to fulfill. Napełnić moje przeznaczenie i co ma znaczyć? Co to jest? Ej! Proszę! Zostaw! Mam przyjaciół, rodzinę! Ty no nie mów, że tu będzie odcięte. Zaraz się wkurzę i tu się wybuduję. Tyle zostało z wioski świń. Dobra, mój punkt, w którym będę mieszkał, to będzie tutaj. Koło głów świn. Niech wiedzą, że ze mną nie zadzierać, bo zrobię z nimi to. Unlock new crafting recipes. No jelo i witamy. Magic? Jest tu magia! Magią mogę być! O, parasol. Kiedyś może. Coś robię, ale jeszcze nie wiem co. Ale fajnie, ale jazda. Ja już jestem bezpieczny. Po co mi świnie? Lightning rod. Dzida! Jedziemy z tym! Jak to się buduje? Drop. Shovel! Shovel. Kurde, 2 kilofy zrobiłem, prawda? Prawda. Alchemy Engine. Uuuu. Pan doktorek będzie za mnie. Już warto być mądrym. Teraz trzeba zbierać znowu surowce. Minecraft się robi. Ojej! Ła! Moja dupa! Porąbię cię na kawałki.
No nie. Ja nie chciałem. Jakbyś powiedział, że to ty, to bym cię nie rąbał. Mordo, nie żyjesz. Nie no, to nie ma sensu. Słaby seed, słaby spawn. Gówno gra. Ja tu się rodzę, ja już nie tracę świata. Nic nie widzę. Ała. Siema, lubimy się już? Siema. Nie ma podnieść wszystko. Jakbyś umarł, to też byś miał okropną poczytalność. Już myślałem, że to kolejny wstaje duży olbrzym. Łopata. Na razie chyba nie potrzebuję. O, żyletka. A, bo to mogę sobie brodę ogolić. Ale owce też mogę. Zwierzęta. Siema, zostaniemy kumplami już? Płot! W końcu coś, co mogę się odgrodzić. Dobra, teraz dużo trawy trzeba. <laughs> Dobra, mam mały płotek. I to tyle. Skrzynia! Easy. Mogę to usmażyć? Drogie to jest? Czyli lepiej nie umierać. <laughs> Dobra, ale ja muszę iść szukać jedzenia. To ten drzewiec jest mega mocny. Aha, fajne drzewo. Spróchniałe jakieś. Trawa odrasta, mam nadzieję, po jakimś czasie. Czekaj, czekaj, czekaj. A tak! Dobra, nieważne. Za szybko się ciemno robi. Trzeba speedrunować trochę. I'm hungry, I not have any... O, siema szkielet. Dołączę kiedyś do ciebie. Co tam za jajo jest? A, on wysiaduje to jajo. O, mam plecak. I teraz jest elegancko. Elegancja Francja. Rąbać. Nie rąbać. Żartowałem, ziomek. Tam jest dużo trawy. Idę się najarać. Fajnie, że nie znikają rzeczy. No, z jedzeniem nie poszło. Ja mogę to porąbać? O kurde, wszedłem tam. Są cave'y tu nawet. Ale nie, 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 to jeszcze nie ten etap. Spadamy. Ej, te drzewa usychają. Tutaj kupa.
I co? Po co ona jest? Co ja mogę z nią zrobić? Tu będzie kiedyś dom. No i umarłem z głodu. No i się ma, cześć.